Wspominając program Duże Dzieci, chciałam zapytać o to, czy pan uważa, tak jak aktorzy, że najtrudniejsi na planie partnerzy do grania scen i w ogóle pracy na planie to są dzieci albo zwierzęta?
Trudno mówić, że ja z tymi dziećmi wcześniej jakimikolwiek miałem jakiś rozwinięty kontakt, po prostu gdzieś tam się pojawiały po drodze w moim życiu. Ale jedno mnie wkurzało zawsze, mianowicie we wszystkich prawie programach czy widowiskach dziecięcych, gdzie jest jakiś prowadzący, to było zdziecinienie głównie prowadzącego, który do dziecka nie może powiedzieć: Maciek, wyprostuj te spodnie, bo ci się podciągnęły. Tylko mówię, Maciusiu, spodenki ci na nóżkach, tam troszeczkę takie fałdki ci się zrobimy. Weź rączką sobie wyprostuj. To jest beznadziejne, bo dzieci są bardzo poważne. Dzieci nienawidzą takiego łaszenia się do nich. Ja sobie pomyślałem, będę do tych dzieciaków mówił normalnie, jak do partnerów. I to zagrało, ponieważ, wie pani, ja miałem tyle przygód poza programem w tych dużych dzieciach, że nabrałem pewnego obrzydzenia do niektórych rodziców. To było coś nieprawdopodobne, jak ci rodzice zmuszali i terroryzowali dzieci, żeby one wypadły lepiej niż inne.
Mhm.
Tam dochodziło do kradzieży tematu, który był sekretem, żeby dziecko przed programem przygotować, nauczyć na pamięć, na jakiś temat, żeby się wypowiadało, żeby wypadło lepiej. Ja bym takich rodziców po prostu zabronił im wychowywać te dzieci. Przyszła do mnie dziewczynka zapłakana i mówi: powiem panu, że ja dzisiaj nie wystąpię.
Mhm.
Ona miała, nie wiem ile lat mogła mieć. Osiem. No dlaczego nie wystąpisz? Przecież fajnie było w zeszłym tygodniu. Nie, bo mamusia powiedziała mi, że ja pieprzę jak potłuczona. No jak można taką matkę w ogóle szanować?
No ale wie pan, że na meczach piłkarskich w szkole drużyn przeciwnych najbardziej klną na trybunach rodzice i najbardziej przeklinają swoje dzieci, że im coś nie wyszło.
A to niech se przeklinają kibicując, ale nie mogą potem, jak dziecko nie wygra meczu, torturować tego dzieciaka. To jest trauma dla takiego człowieczka małego.